Kochani, e, witam Was bardzo serdecznie na naszym dzisiejszym czytaniu. E, dzisiaj zrobimy czytanie dla związku duchowego, czyli e, e, jeżeli jesteście e, w takim związku, macie partnera lub partnerkę duchowo, to to czytanie jest dla Was, o Was. E, Zaczniemy od niego. E, On tutaj odcina się od, od jakichś lęków, obaw, od jakichś, e, jakichś wątpliwości. E, On ulecza e, swoje zranione serce. E, On jest pewny, on e, dobrze wie, czego chce i on tak naprawdę podąża w kierunku swoich pragnień. Ja mam wrażenie, że on tutaj po, pozbywa się albo już pozbył się ze swojego życia tutaj królowej buław. Możliwe, że on się rozstał z tą królową buław i był z nią w jakiś sposób mentalnie, e, emocjonalnie, uczuciowo z, związany i tak naprawdę dopiero teraz odcina się od niej e, e, emocjonalnie i uczuciowo. Tutaj odchodzi od niej, czyli on ma dość tutaj ukrywania czegoś, on ma dość tajemnic. Jeżeli on ma tutaj jakieś tajemnice, jakieś sekrety, to on chce je ujawnić. Ona Ma nadzieję, że tutaj dostanie od niego tyle samo, ile będzie mu dawała. I być może ona ma nadzieję, że on tak samo zaangażuje się w jakieś działanie, albo że zaangażuje się w równym stopniu, tak samo jak ona, w to, co się dzieje między nimi. Ona tak naprawdę tutaj podjęła decyzję, która jest spełnieniem jej marzeń. Ona będzie odradzać swoje uczucia jakby na nowo, od początku. Będzie odbudowywać to, co się rozpadło, a właściwie zakończyć odbudowę tego, co się, co się zaczęło odbudowywać po tym, jak się rozpadło. Ja mam wrażenie, że ona będzie odzyskiwała tutaj coś, co utraciła. Tutaj będzie wracało, wracała do czegoś, co od, odrodziła. Ja mam wrażenie, że ona na początku będzie się przed tym bronić. No właśnie, możliwe, że przed tymi uczuciami, które do niej e, wracają. Jeżeli on chce do niej wrócić i chce e, zostać, to powinien tutaj najpierw przełamać e, jej opór. E, Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj tak naprawdę żegnam się z Wami i zapraszam Was na kolejne czytanie i jak zwykle czekam na Wasze komentarze.